Witam, dzisiaj mamy 8 lipca i rzepak już wymucony. Taka nawałnica przeszła godzinę temu. <coughs> Rzepaki wymuciło. To rzepak sąsiada, no ale kurwa no. Tyle co tu wpierdolił kasy w ten rzepak i wymucone. Wymucone. Zbożem też się oberwało. Leżą ziarenka. Także pszenicy to tak 10-20% poszło. Tutaj to nawet to stoi ta pszenica. U mnie to pojebało trochę. O, sarenki tam nie będzie widać, jak skaczą. Sarenki sobie skaczą. O, o, o. I tak. Każdy pierdoli, że rolnikom mówi, samo w polu rośnie i można spać. Ojejku. Wymucone też, ale kurwa, no co zrobić w życiu. Dobrze, że dachów nie popierdoliło i innych rzeczy. Ta pszeniczka to moja ze skromną ochroną. Nie widziałem sensu, kurwa, wchodzić w dużą ochronę i w duże nawożenie, bo tak to by wszystko leżało. Ale rzepaki to wszystkie wyjebało w okolicy, kurwa, no i tyle. Pszeniczkę też trochę wymuciło. Jeszcze ziarno, kurwa, miękkie, a już wymuciło. Rzepaku to szkoda. Akurat od 2 lat nie sieję rzepaku. W tym sezonie miałem posiać sobie rzepaczek, ale tak się zastanawiam w ogóle, czy wchodzi w to dalej, czy nie. Nic nie zanudzam, pozdrawiam, na razie.